Fatalna atmosfera wywołana aferą Goldman Sachs objęła warszawski parkiet już od początku dzisiejszej sesji. Indeks największych spółek na otwarciu tracił dwa procent, a pozostałe wskaźniki szybko do niego doszlusowały. Największa przecena była udziałem walorów banków. Akcje Banku Rozwoju Eksportu traciły trzy i osiem dziesiątych procent, a po południu skala spadku zwiększyła się do czterech procent. Papiery Pekao S A systematycznie zniżkowały, osiągając podobne rozmiary, czyli również zniżkując momentami o cztery procent. Nieco mniej, bo o dwa i pół procent zniżkowały akcje P K O B P. Także papiery K G H M i Lotosu momentami ulegały trzyprocentowej przecenie, chociaż później jej skala się zmniejszyła. Nastroje inwestorów były niedobre, ale na szczęście też trudno było mówić o panice czy masowej wyprzedaży, bowiem obroty na rynku akcji nie były zbyt duże. Wczesnym popołudniem skala spadków jeszcze się trochę nasiliła i indeksy traciły po, po około trzy procent. Jednak stosunkowo optymistyczny początek sesji za oceanem przyczynił się do uspokojenia sytuacji. Ale o zdecydowanej poprawie trudno było mówić. Skala spadków została jedynie nieco zredukowana. Tak więc ostatecznie indeks największych spółek i wskaźnik szerokiego rynku straciły po dwa i trzy dziesiąte procent, M WIG czterdzieści zniżkował o dwa i siedem dziesiątych procent, a S WIG osiemdziesiąt spadł o prawie jeden i siedem dziesiątych procent. Wartość obrotów na rynku akcji, jak już mówiłem, nie była zbyt duża i ostatecznie wyniosła miliard trzysta siedemdziesiąt milionów złotych. Roman Przasnyski, główny analityk GoldFinance.